Dzień dobry. Bardzo miło.
Kłaniam się. Witam.
Opracował ją Jan Gulak z Kielc, z wykształcenia prawnik, z zamiłowania wynalazca. Pomysł podsunęła mu podróż samochodem po przejściu ulewy.
Zauważyłem po deszczu, jak parował z asfaltu, że silnik lepiej pracuje.
W ciągu kilku tygodni wymyślił system, który zamontował w swym starym Mercedesie.
I w tym zbiorniczku to jest woda. Najlepsza jest deszczówka. Kiedy już silnik się odpowiednio zagrzeje, ma temperaturę ponad siedemdziesiąt stopni, tym kranikiem w dół puszczam wodę, która płynie tym przewodem do rury wydechowej i do kolektora wydechowego obok silnika. I teraz tamta woda tym przewodem idzie o tutaj. Stąd wychodzi już para o temperaturze sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu stopni i idzie do kolektorów ssących o tutaj.
Podstawowa zaleta systemu to oszczędność.
To daje mi nawet oszczędności sześćdziesiąt pięć procent.
Ale jest jeszcze coś, co okaże się, kiedy podczas jazdy auto przełączy się z zasilania olejowego na wodne.
Jest troszeczkę już pary, tak, bierze, o. O, o tak. On jest wtedy silniejszy i, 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 i taki bardziej sprawny.
Wodny dopalacz daje silnikowi dodatkowe trzynaście do piętnastu procent mocy. Dzieje się tak, bo dopływająca do cylindra para wodna wybuchając rozkłada się na tlen i wodór, a te dwa składniki tworzą piorunującą mieszankę. Na tym nie koniec zalet.
Słyszą panowie teraz? On jest cichutki. A tak normalnie jako diesel to tak klekoce, tak y, y, bardzo słychać pracę silnika.
A ile kosztuje instalacja?
sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt złotych.
Jan Gulak opatentował swój wynalazek w dwa tysiące piątym roku, lecz do tej pory nie zainteresował się nim polski przemysł, choć zgłaszają się do niego Niemcy i Hiszpanie. Gulak jednak woli, by z jego wynalazku skorzystała Polska. Tyle że
To jest przyszłość. Tylko kiedy zostanie to wprowadzone, to przy naszych tych urzędnikach, no nie mam pojęcia.
po Polsce jeździ około czterdziestu maszyn na wodę, oszczędzając pieniądze i emitując do atmosfery mniej dwutlenku węgla. Wszystkie montowane sposobem chałupniczym.